Szła dziewczyna koło młyna, robić jej się nie chce i spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze. I spogląda na słoneczko, czy wysoko jeszcze. Jak wysoko, jak daleko, chwała Panu Bogu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. Tam w ogrodzie przy jagodzie trzy wianki uwiła. Jeden sobie, drugi tobie, trzeci powiesiła. Jeden sobie, drugi tobie, trzeci powiesiła. Powiesiła, zawiesiła, w sieni nade drzwiami. Jak go mamcia zobaczyła, zalała się łzami. Jak go mamcia zobaczyła, zalała się łzami. Nie płacz, matuś, nie rozpaczaj, wianka rusianego, co przejadła i przepiła za pieniążki jego. Co przejadła i przepiła za pieniążki jego. Co przejadła i przepiła i potańcowała od wieczora aż do rana, muzyczka mi grała. Od wieczora aż do rana, muzyczka mi grała. Zaprzęgajcie siwe konie, zaprzęgajcie gniadę, póki jeszcze jestem młoda, to na nim pojadę. Póki jeszcze jestem młoda, to na nim pojadę. Przeminęły młode lata, minęła uroda. Przeminęła, przepłynęła, jak we wzórze woda. Przeminęła, przepłynęła, jak we wzórze woda. Czy pamiętasz, dziewczyno, czy pamiętasz sokoła, Jak my raz w tym gaiku, raz siedzieli oboje. Jak my raz w tym gaiku, raz siedzieli oboje. Nóżka przy nóżce stała, rączka rączkę ściskała, oczko w oczko patrzyło i tak całą noc było. Oczko w oczko patrzyło i tak całą noc było. Wtem się burza zerwała, piorun strzelił w dolinę, dziewczę mocno krzyknęło, ratuj Janku, bo ginę. Dziewczę mocno krzyknęło, ratuj Janku, bo ginę. Nie bój się ty dziewczyno, ja cię nigdy nie zdradzę. Jak ten deszczyk przestanie, do domu cię odprowadzę. Jak ten deszczyk przestanie, do domu cię odprowadzę. Ale deszczyk nie przestał, tylko padał do rana. Matka pyta się córki, gdzieżeś była kochana. Matka pyta się córki, gdzieżeś była kochana. Byłam ja na zabawie, muzyczka pięknie grała, który chłopak był ładny, temu buzi dawałam. Który chłopak był ładny, temu buzi dawałam. Będziesz jadła, nie będę, będziesz piła, nie będę, będziesz chłopców kochała, mamo Janka ja będę. Będziesz chłopców kochała, mamo Janka to będę. W małej kawiarni przy stoliku siedziało dziewczę róży kwiat. Oczy jej tęsknią za muzyką, W muzyce widzi cały świat. Oczy jej tęsknią za muzyką, w muzyce widzi cały świat. Czemu ty, dziewczę, takie smutne i zapłakana twoja twarz? Czy ta melodia jest okrutna? Czy ty innego w sercu masz? Czy ta melodia jest okrutna? Czy ty innego w sercu masz? Melodia nie jest mi okrutna, tylko w mym sercu wielki żal. Ach, wina, wina, dajcie wina, będziemy słodkie wino pić. Ach, wina, wina, dajcie wina, będziemy słodkie wino pić. Czemuś ty, dziewczę, ach, kochana, twój humor już poprawił się i tak całujesz mnie od rana, muzyka zmienia życie twe. I tak całujesz mnie od rana, muzyka zmienia życie twe. Strzelają korki od szampana, kieliszki dzwonią dzyń, dzyń, dzyń. Chodź miła, usiądź na kolana, będziemy słodkie wino pić. Chodź miła, usiądź na kolana, będziemy słodkie wino pić. Koledzy, dajcie dobrej wódki, my dziś od rana chcemy pić. Nam dobra wódka nie zaszkodzi, bo my jesteśmy jeszcze młodzi. Nam dobra wódka nie zaszkodzi, bo my jesteśmy jeszcze młodzi.
Wielkie, wielkie, wielkie brawa! Żeroniczanki. Na scenę miało wejść pięć, weszło sześć, a zejdą w siódemkę.
Co mówisz? Ja już jestem. Godzinę czasu.
Poczekajcie, poczekajcie, bo tu jeszcze dyplom, jeszcze statuetka.